Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście najnowszą podróż cudów, która w końcu pojawiła się na serwerach głównych. Mówiąc w końcu, mam na myśli to, że oczywiście od miesiąca już nie dawali żadnej podróży cudów nowej. A więc w końcu mamy korporacyjna katorga, to jest jej nazwa. No i mamy pięć tysięcy diamentów, całkiem ciekawa nagroda główna. Zresztą już chyba była taka kiedyś. Sześć skrzynek, złoto doświadczenie, esencja, standardowo przynęty i wszystkie rodzaje emblematów, no i w sumie tyle. Generalnie podróż cudów jest dosyć łatwa, głównie tutaj odpowiadamy na pytania i robimy pewne rzeczy w konkretnej kolejności. Jest jedna walka, aczkolwiek jest ona banalnie prosta. No ale to wszystko oczywiście na bieżąco. Tutaj mamy doświadczenie i tutaj już macie tak naprawdę podpowiedź, jak odpowiadać na pierwszy zestaw pytań, że mamy siedemnaście lat jako Drift, tutaj mamy numer identyfikacyjny potwora. No ale to na bieżąco będę oczywiście wszystko mówił, więc podchodzimy sobie tutaj, budka ochrony, rozmawiamy, no i musimy się przedstawić tutaj strażnikowi, jak się pan nazywa, oczywiście Drift. Tutaj mamy siedemnaście lat, więc zaznaczamy opcję mam siedemnaście lat, młody absolwent. No i numer identyfikacyjny wybieramy ten, który kończy się na cztery pięć trzy. Nie dwa dziewięć dziewięć, tylko cztery pięć trzy. Jeżeli nie odpowiecie poprawnie na pytania, to nic się wielkiego nie stanie, bo po prostu będziecie mogli sobie powtórzyć po raz kolejny. Tutaj macie znowu podpowiedź, co w jakiej kolejności robić, aczkolwiek ja wam wszystko będę mówił, więc musimy w odpowiedniej kolejności wybrać trzy tutaj, no powiedzmy, że czynności. Dodatkowo, jeżeli klikniecie na przykład na śniadaniowy zakątek, to tutaj to są dwie opcje i w kiosku tak samo, więc lecimy z tematem bestialski dzwon. Klikamy uderz w dzwon, następnie wybieramy tutaj u góry, obok dzwona od razu, śniadaniowy zakątek i opcję magma kawa. Na koniec idziemy tutaj do kiosku i wybieramy opcję Herold Podziemców. Cyk i przejście się odblokowuje. Elegancko. Teraz chyba najbardziej wkurzająca część według mnie. Tutaj miałem największy problem z odpowiedziami. Surowy rekruter, zresztą jest surowy, więc nie ma co się dziwić. I musimy odpowiedzieć bodajże na pięć pytań. Więc tak, tutaj wybieramy mistrzostwo wymaga skupienia.
Następnie wybieramy chcę poszerzyć swoje horyzonty. Jeżeli odpowiecie źle, to po prostu wywali was na sam początek znowu po raz kolejny. Tutaj wybieramy opcję nie ma co porównywać, nie ma po co porównywać w sumie. Dobra. Następnie usprawnić proces. To jest czwarta odpowiedź. I ostatnia odpowiedź to stawiam czoła wyzwaniom i odnajduję w nich motywację. No i po tym odblokuje się przejście. I tutaj dla odmiany mamy zagadkę taką bardziej logiczną, nie odpowiedzi. Aczkolwiek też jest dosyć prosta, bo mamy tutaj mechanikę znaną z innych podróży cudów, mapek różnych i tak dalej. Czyli jeżeli nadepniecie na kolejny przycisk, tutaj ten w tym przypadku, to pojawi się niebieska barierka. No i oczywiście niebieską barierkę usuwamy za pomocą niebieskiego kryształu. No i tak to będzie działało. Dobra, przechodzimy sobie tutaj, zbieramy od razu nagrodę. Tak najlepiej by było. I tak, najprościej, najszybciej, znaczy najszybciej, nie wiem czy najszybciej, ale można to zrobić w ten sposób, że podchodzimy sobie tutaj, czyli wchodzimy na zielony podest, klikamy niebieski kryształ. Pewnie można zrobić to na różne sposoby, ale ja zrobię w taki. Następnie idziemy tutaj i wchodzimy na czerwony przycisk, przez co aktywujemy czerwoną barierkę, ale dzięki temu możemy kliknąć na zielony kryształ teraz, cyk, i możemy sobie przejść tutaj do czerwonego kryształu. Dotykamy, no i przejście w sumie jest odblokowane. Tak jak widać, nie trzeba się jakoś tutaj bardzo nad tym głowić. Dosyć prosta zagadka. I to jest właśnie ten fragment, gdzie mamy walkę. Aczkolwiek ta walka jest też mega prosta, bo dosłownie walczymy tylko z Atalią. Nic tutaj szczególnego. Nie ma też jakiegoś dużego poziomu. Bardzo mała moc, poziom legendarny. I ten fragment mamy od razu zaliczony, bo to była atrapa, jak się okazuje. Zabieramy nagrodę i jedziemy do ostatniej części, więc tak jak widać zbliżamy się już do końca. Rozmawiamy sobie z Mehirą i idziemy tutaj. Teoretycznie można oczywiście porozmawiać z tymi tutaj wszystkimi popami, aczkolwiek nie ma takiej potrzeby, bo ja wam i tak podam odpowiedzi. Z tego co wiem, to oni po prostu dają wskazówki do ostatniej próby, czyli tej tutaj z Leofrikiem, bo znowu będziemy mieli pięć pytań. Aczkolwiek te pytania są mega łatwe, bo po prostu zasada jest taka, że mamy robić wszystko dla firmy, nie spać, nie jeść, tylko zapierdzielać, mamy być najlepszymi, po trupach do celu i tak dalej. To jest taka mała podpowiedź ode mnie. Więc tutaj odpowiadamy, jestem przyzwyczajony do późnego chodzenia spać.
Następnie wolę mieszkać blisko biura, żeby więcej zapierdzielać, wiadomo. Następnie nie mam hobby, bo w ten sposób można się skupić na pracy, to jest dla nich ważne. Następnie czwarta odpowiedź to pozbywam się ich. No i na koniec pracuję jeszcze ciężej niż oni. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tę podróż cudów. Bardzo fajna zresztą, bo taka troszkę inna umowa o pracę, więc czytamy warunki. Można to sobie czytać, ja chyba nie będę tego czytał, bo to dosyć długie tutaj jest, tak na... Mogę chwilkę tylko poczytać. Stosujemy elastyczny harmonogram pracy, twoja godzina rozpoczęcia pracy nie jest elastyczna. Dobra, twoja godzina zakończenia pracy jest jednak nieskończenie elastyczna, dobra, ciekawe. Świadczenia żywieniowe, jeśli pracujesz w nadgodzinach po godzinie dwudziestej drugiej, możesz otrzymać resztki posiłku Lorda Mezota, dobra. Nagrody za wyniki, trzej najlepsi zwycięzcy nagrody, nigdy nie wraca do domu, okej. Świadczenia w południe podczas przerw obiadowych zapewnione będą występy na żywo zespołu Piekielny Metal Lawatuna. Dobra, i tyle. Żadnych owocowych czwartków. Kultura korporacyjna. Nasza firma stosuje kulturę wilczej paczki. Przetrwanie najsilniejszych i brak litości dla słabych. No to jest to, o czym mówiłem, nie? Dobra, nie będę tego czytał całego, to pozostawię dla was. Ja tutaj sobie po prostu odbiorę główną nagrodę, bo nagrody tutaj oczywiście się rozchodzi. jeden na jeden i osiem na osiem zakończone. Tutaj, tak jak widać, podróż dosyć łatwa, prosta i przyjemna. Troszkę tutaj pytań dużo, ale tak jak mówię, jeżeli się pomylicie, to nie trzeba resetować mapy, tak jak gdzieś tam na różnych mapach bywało, że jak się zepsuło pewien fragment, to trzeba było resetować i robić to wszystko od nowa. Tutaj tego nie trzeba robić, po prostu pytania są zadawane od nowa i tyle. Nie ma problemu, nie można tej mapki zepsuć w żaden sposób chyba. Nawet na tych tam barierkach wydaje mi się, że nie można się zablokować. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam powodzenia, udanych losowań. Swoje opinie na temat mapki możecie oczywiście zamieścić w komentarzach, bo według mnie jest dosyć ciekawa, unikalna. Fajnie, że nie ma wielu walk, jest raptem jedna walka i to mega prosta. Fajnie, że nie skupiają się tylko i wyłącznie na dużej ilości walk, tylko właśnie na zagadkach logicznych, bo ja takie mapki preferuję. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.